Jednominutowa przerwa na relaks. Weź spokojny wdech i spokojny wydech. Zauważ drogę swojego wdechu i drogę swojego wydechu. Wdech dodaje ci przestrzeni, energii, świeżej perspektywy. Wydech relaksuje i ściąga napięcia. Weź spokojny wdech i wydech przez lekko uchylone usta. Wdech najlepiej przez nos i wydech przez lekko uchylone usta. Ostatni wdech i długi, spokojny wydech. I wracasz. Twoja droga oddechu.